Jak zrobić? Ale ile można patrzeć na pioruny, tak? Trzeba to zaktualizować. Teraz zobaczymy, czy można to wykorzystać jeszcze do jakichś użytecznych rzeczy. On sobie gra w ping-ponga. Sam. Tak to już nawet mistrzowie świata by nie zagrali, prawda?
Proszę Państwa, pojawiają się tutaj niebywałe siły, które pozwolą nam podnieść coś, co waży, jak kolega określił, około 3 kg. W tej chwili swobodnie ten stalowy rdzeń podnoszę. Jeżeli podłączę zasilanie, podnoszę całość do góry. Co takie coś potrafi robić, takie urządzenie zwane transformatorem i jak? Jedno z ważniejszych zjawisk, zjawisko indukcji elektromagnetycznej. Nic się nie dotyka, tak? A ona co? Delikatnie świeci, tak? Jak świecenie zmienić? Nakładam stalowy rdzeń. I co? O wiele mocniej. Jakie zjawisko? Ktoś zapamiętał? Indukcji elektromagnetycznej. Wytworzenie energii gdzie? W powietrzu.
Jeszcze jedno fajne zastosowanie. Mam tutaj aluminiowy pierścień. Ten pierścień jest przecięty. Kładę. Zasilam transformator. Ups. Nic się nie dzieje. Zabieram ten pierścień. Zamiast przeciętego cały. Chwileczkę. Jakby chciał się co robić? A może tu będzie lepiej? Chciałby unosić się gdzie? W powietrzu, sam. Jeżeli wyłączę prąd, spada w dół. Włączę. Ucieknie. Nie dość, że wisi w powietrzu, w ogóle się nie porusza. Brzęczy.
Może coś tutaj kombinujemy. Poczekaj. Więc nic nie kombinujemy. To dlaczego tamto spadało 0,7 sekundy, a tutaj 7 sekund?
Mniejszy prąd.
To tu właśnie nie powinno być. Kto jest w stanie to nazwać? Śmiało. Otóż, szanowni państwo, to są te same prądy wirowe, o których kolega wspominał. Tyle, że to jest piekielnie silny magnes, a właściwie są dwa magnesiki. Można prosić, żeby się rozdzieliła? Tu, chodź do nas, chodź do nas, rozdzielić. Ale poczekaj, odwróć się tak, żeby wszyscy widzieli, że to rzeczywiście próbujesz to rozdzielić. A spróbuj. Śmiało.
Michał, uderzę młotkiem. Boli? Marudzisz. To na pewno boli. Ale gdybym na jego rękę położył książek sporo więcej. Uwaga. Proszę Państwa, gdybym uderzył w jego ręce w ten sposób, zielony się zrobiłeś? Bolało? Pewnie troszkę, ale słyszeliście, jakie to było uderzenie? To takie proste doświadczenie, przy pomocy którego możecie w bardzo prosty sposób sobie zmierzyć, jakie duże macie płuca. Jak ktoś pali papierosy, objętość płuc drastycznie co robi? Spada. Czy ktoś pali w tej sali papierosy? Co ciekawego, proszę Państwa, jest to bańka 5-litrowa. Szum wydał ile to? 50 parę groszy, nie? Tak? Żeby kupić. Tu jest zwykła w tej chwili woda, ale my wcześniej przygotowaliśmy znaczy w ten sposób, że wlewając powoli pół litra wody, zaznaczyliśmy, ile tej wody jest. Litr wody, półtora, dwa i tak dalej. To jest popisane, tak? Jest woda. Możemy tę bańkę dopełnić w podobny sposób, jak robiłem to poprzednio.
Ok. Teraz może uda nam się, pewnie tak, wstawić tę bańkę do miski z wodą. Ja to zrobimy odwrotnie, tak. I pod wodę, pyk. Zobaczcie, że woda nie uciekła. Efekt równowagi czego? Ciśnień. Ale gdybyśmy wzięli ten wężyk i tutaj podłożyli jego koniec, o, muszę wyżej, bo woda ucieknie. Uda się? Włożyłeś? Już w środku? Dobra, wszedł do środka. Michał trzyma. Mogę panie prosić? Szybciutko, chodź, chodź, chodź. No idź. Palisz papierosy? Nie. Gdybyś spróbowała mocno dmuchnąć ten wężyk, ile fabryka dała, to zobaczymy, jak duże masz płuca. Proszę. Mocno. Tylko 1 litr. Masakra. Cienko. Nie chcę się.
Mamy gotowaną wodę, naczynie zalewamy. Taką sobie strzykaweczkę.
Ej, no ciszej!
Teraz, szanowni Państwo, woda ma prawie 100 stopni. Ja zatykam. Tam będzie dobrze widać. Co się dzieje? Woda się gotuje. Jeszcze raz spróbujemy.
Nie widzę.
O. Woda się gotuje poniżej 100 stopni Celsjusza, bo inaczej by nie, bąbelki nie leciały. Dlaczego się gotuje? Dlatego, że obniżyliśmy ciśnienie. Cudów nie jesteśmy w stanie wyczynić, ale wykorzystać to, co natura nam dała, możemy. Czyli jak wejdziecie sobie na czarny staw na przykład, bo na Lysach nie ma miejsca, żeby gotować wodę na czarny staw, to na czarnym stawie zagotujecie wodę już nie w 100 stopniach, a w 90, może 3, 4, może nawet 90, jak będzie niższy. Czyli nie trzeba tyle energii.
Tak? Ale jesteś pewna? Dobra. Ale to coś musi to pchać. Co? Powietrze. No właśnie. Rakieta leci do przodu, a spaliny w przeciwną stronę. Tak musimy zrobić i balon przymocować jak tu. Jak tu zrobimy odpowiednio mocno, może tam żeśmy taśmy nie dokleili. Spróbuj puścić teraz. Wow! Jest pierwszy od kolegi. Czyli doleciała do